No to zobaczymy, czy latem po spartańsku za niewielkie pieniądze też uda się troszkę pomorsować. A, taka wanienka składana, chińska. No tak to wygląda na razie. Bez wody, poskładana, przygotowana do napełniania. Zobaczymy, czy się sprawdzi i czy ja z moim metr osiemdziesiąt się do niej zmieszczę. Jakkolwiek śmiesznie by to nie wyglądało, to się do niej zmieściłem, a jestem dosyć gabarytowy, a, więc, a, więc jest szansa, że da radę się w tym jakoś tutaj po szyję zanurzyć i troszeczkę wychłodzić. Zobaczymy, co będzie dalej. Dam wam znać, jak napełnię, napełnię wodą i lodem. No i tak to wygląda. Temperatura na chwilę obecną siedem, ale myślę, że będzie jeszcze spadała. No, zaraz zobaczymy. Już nagrywasz?
No.
Woda sześć pięć i spada. No, jedziemy. Dawno nie było morsowania. O, fuck. Aż skurcz brzucha. Mieszczy się dobrze. Fuh, ale czuć, więcej lodu następnym razem trzeba. Więcej kosteczek. O, rzesz.
Gdzie?
Już zapomniałem, jak to jest. Jakieś jedno zdjęcie możesz machnąć.
Nie mogę.
Zimno.